Witajcie! Dzisiaj opowiem Wam o anyżu gwiaździstym, inaczej anyżu gwiazdkowym albo badianie właściwym. Anyż gwiaździsty pochodzi z Chin i Wietnamu. Niewielkie gwiazdki to owoce drzewa i są one zbierane, zanim dojrzeją, a następnie poddawane procesowi suszenia. Możemy je potem kupić w całości lub mielone. Smak anyżu gwiazdkowego jest charakterystyczny dla kuchni chińskiej, a zapach przypomina lukrecję. Anyż działa rozkurczowo, reguluje trawienie, zapobiega kolkom, wzdęciom i reumatyzmowi. Działa antybakteryjnie, przeciwgrzybiczo oraz moczopędnie. Pomaga przy bólach miesiączkowych, astmie i nudnościach. Anyżowy olejek skutecznie tępi wszy, pchły, kleszcze i świerzb. Anyż wykorzystujemy zarówno w kuchni orientalnej, jak i europejskiej. Dodajemy go do mięs, drobiu, deserów, gotowanych jarzyn, sosów, owoców morza, kompotów, dżemów i likierów. Piękny kształt anyżowych gwiazdeczek sprawia, że są one często używane w celach dekoracyjnych. Ciekawostka na koniec, pamiętajmy, nie mylmy anyżu, czyli szaro-zielonych niewielkich nasionek, wykorzystywanych głównie w cukiernictwie, z anyżem gwiaździstym. To zupełnie co innego. Zapraszam Was na mój blog anka gotuje kropka p l i zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam.